Dlaczego system HIMARS się sprawdził? Tutaj wiele osób powie, że no teraz się nie sprawdza, ponieważ te podstawowe G M L R S-y są zakłócane. No to już można powiedzieć jest czas przeszły, ponieważ z tym sobie poradzono z tego co wiem. Ale warto wiedzieć, czy się sprawdził i dlaczego się sprawdził, ponieważ my również mamy tego typu, można powiedzieć, środki mamy posiadać w dużej ilości. No na razie mamy dwadzieścia wyrzutni, ale poza oczywiście HIMARSem, czy też później Homarem A, mamy mieć też prawie trzysta wyrzutni chunmoo, czyli homara K. Można powiedzieć, że może nie tożsame rozwiązanie, tylko bardzo podobne. Dlatego warto wiedzieć, co spowodowało, że ten HIMARS się sprawdził, oczywiście u naszego wschodniego sąsiada, i w jaki sposób można przełożyć te wnioski na nas, na nasze podwórko, na nasze bezpieczeństwo, ponieważ właśnie tak należy to robić, tak to postrzegać, że widzimy, analizujemy i wprowadzamy na przykład jakieś zmiany czy też rozwiązania w naszych własnych na przykład wyrzutniach, w tym jak je chcemy stosować. I tutaj zacznijmy może od tego, co jest podstawowym elementem, który doprowadził do tego, że te HIMARSy tak się sprawdziły, szczególnie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. I tutaj mamy sposób ich użycia, ponieważ były one używane w bardzo no, właściwy sposób, czyli były używane w rozproszeniu, były one używane w ten sposób, że właściwie nie dochodziło do, do błędów, jeśli chodzi o ten czas ich użycia, czyli wystrzeliwania rakiet, ale też jeśli chodzi o na przykład ładowanie nowych kontenerów, zrzucanie starego i ładowanie nowego. Tu nie było tak dużych błędów, tak rażących błędów, jak w przypadku na przykład ładowania amunicji do krabów, czy też do innych armatohaubic. Tutaj nie tak łatwo było je złapać w momencie, kiedy były oczywiście no, do porażenia. To użycie jest czymś bardzo ważnym. Choćby był najlepszy sprzęt, to jeśli nie będziemy go używać we właściwy sposób, no to niestety no, nie będzie to coś skutecznego. Tutaj to używanie tych HIMARSów było takie, jakie trzeba. Używano ich w sposób właściwy. Po pierwsze, dbając o ich bezpieczeństwo, dbając o ich przeżywalność. Czyli używano ich z zaskoczenia w miejscach, gdzie nie było większego zagrożenia, czyli nie omijano tych wszystkich procedur bezpieczeństwa.
To jest bardzo ważna sprawa, która nam niekiedy umyka. Odpalenie salwy z HIMARSa to dosłownie kilkadziesiąt sekund. Wypatrzenie HIMARSa, chociaż jest bardzo charakterystyczny, też jeśli się uważa, nie jest takie proste. Teraz jest prostsze, ponieważ jednak te bezzałogowce o wiele częściej no, jednak zapuszczają się za linię styczności, ale nadal to nie jest coś łatwego. A drugim elementem, gdzie łatwo było te HIMARSy zniszczyć, to właśnie gdy ten jeden kontener był zrzucany, drugi był ładowany. I tu też o to dbano. Więc po pierwsze użycie. Po drugie, oczywiście to, że no, te HIMARSy wiedziały, gdzie strzelać. Po co nam osiemset wyrzutni, gdy nie będziemy mieć wiedzy, gdzie te rakiety mają być wystrzelone. No, pomijając fakt, że te rakiety jeszcze trzeba posiadać. Ale ta wiedza jest niesamowicie ważna. Bez tego HIMARS, chunmoo, cokolwiek innego staje się bezużyteczne. Tutaj ta wiedza była. Z różnych środków rozpoznania, z osobowego, z satelitarnego, z rozpoznania od awaksów, z rozpoznania od dronów oraz z nasłuchu. I skuteczność HIMARSów była między innymi tak duża, ponieważ one miały listę celów wcześniej wykrytych i one są, były używane właśnie przeciwko celom, które no, początkowo były priorytetowe, teraz jest różnie. No, niekiedy się ich używa również przeciwko celom, które wydają się mniej priorytetowe, a w rzeczywistości są bardzo ważne, na przykład przeciwko systemom obrony przeciwlotniczej, ale ten HIMARS wie, gdzie strzelać. Bez tej wiedzy, nawet gdybyśmy stworzyli system o większym zasięgu, o większej precyzji, o mniejszej wykrywalności, jeśli chodzi o to, kto go wykryje i że będzie go mógł zwalczać, on nie będzie niczym. Będzie bezużyteczny. A w przypadku HIMARSów ta ich skuteczność polegała między innymi na tym, to znaczy no, ta skuteczność została stworzona poprzez to, że one wiedziały, gdzie mają po prostu prowadzić ogień. To jest podstawowa rzecz. Rozpoznanie, targeting i później ocena skuteczności. I to było na niesamowicie, jest na niesamowicie dużym poziomie. Zwłaszcza, że ten okres lata dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to czas, kiedy te HIMARSy no, zrobiły gigantyczne wejście. Wejście, które było dla wszystkich zaskoczeniem. Stąd też ta skuteczność, że druga strona, mając swoje magazyny, swoje inne ważne elementy, no nie wiedziała, że no znajdzie się coś, co będzie je w stanie zwalczać. Do tej pory uważali, że ten zasięg realnego oddziaływania to na przykład trzydzieści czterdzieści kilometrów. A tu nagle okazało się, że to jest osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów. No minus dziesięć, jeśli chodzi o bezpieczne użycie tych HIMARSów. Więc gigantyczny wpływ na skuteczność miało to, że no, one wiedziały, gdzie te rakiety mają lecieć. I tu mamy dwa elementy, czyli odpowiednie użycie i wiedza o tym, gdzie strzelać. I to są dwie bardzo ważne rzeczy, które są dla nas nauczką. Po pierwsze, odpowiednie użycie. Co z tego, że będziemy mieć kilkaset wyrzutni, jeśli nie będziemy ich używać tak jak trzeba, nie będziemy je dyslokować, nie będziemy uzupełniać tych kontenerów w odpowiednich miejscach. To jest gigantyczny problem logistyczny, to jest gigantyczny problem, jeśli chodzi o planowanie. Tu nie będzie dwudziestu kilku wyrzutni, tylko będzie na przykład kilkaset. I my musimy się nauczyć tego, jak nimi operować, jak zarządzać logistyką. No i druga rzecz, żebyśmy zdobyli wiedzę, jak targetować cele, jak wykrywać, oznaczać i zwalczać te cele i później po tym elemencie, gdy te rakiety już dolecą, móc stwierdzić, czy w rzeczywistości doszło do porażenia tego celu, czy się przestrzeliliśmy, czy trzeba jeszcze raz uderzyć, czy w ogóle no, wszystko zostało zestrzelone. Bardzo ważna sprawa. Rozpoznanie i umiejętność wyznaczania celów. No bez tego tysiąc wyrzutni to są pieniądze wyrzucone w błoto, ponieważ one nic nie zrobią. Nauczmy się, jak ich używać, zbudujmy logistykę, o zapasie odpowiedniej ilości rakiet nawet nie mówię. No i kolejna rzecz, nauczmy się wyznaczać cele. Tu wszystko zagrało. I nie, nie było tak, że żaden HIMARS nie został porażony. Doszło do uszkodzeń. To nie jest tak, że żaden HIMARS nie dostał. Dostały. Kolejną rzeczą jest to, że ten zasięg przez dłuższy czas był zaskoczeniem. No tak jak mówiłem przed chwilą, spodziewano się, że jedna strona może razić drugą na dystansie trzydziestu do czterdziestu kilometrów, więc magazyny, dowodzenie, logistyka, zgrupowania były powyżej czterdziestu kilometrów, a tu nagle coś nas, a nie nas, tylko ich łoi do osiemdziesięciu kilometrów. Ten zasięg też robił robotę i nadal robi. Co bardzo ważne, to nadal jest coś, co potrafi oddziaływać na przeciwnika. I choćbyśmy nie razili jego magazynów, to jednak zwalczanie na przykład jego obrony przeciwlotniczej na tym dystansie, czy też na przykład zgrupowań żołnierzy też jest bardzo ważnym elementem.
Jak wróg ma zaatakować, jak ma przeprowadzić swoją kolumnę z czołgami, B W P-ami, z czymkolwiek innym, kiedy wie, że na pewnej głębokości już, gdy mamy odpowiednie rozpoznanie, mogą polecić kasetówki i jest pozamiatany. Co ma zrobić z swoją obroną przeciwlotniczą na tym jakimś dystansie? Dlatego tak ważnym elementem jest zbudowanie gigantycznego zapasu rakiet o zasięgu tych kilkudziesięciu kilometrów, ale też posiadanie środków na te ważniejsze cele, w przypadku na przykład Atakamsów, czyli tych rakiet o zasięgu trzystu kilometrów powiedzmy. No fajnie, jakbyśmy mieli jeszcze je z kasetówkami, żeby odgonić to wrogie lotnictwo jak najdalej. Więc ten zasięg też robił różnicę. E, różnicę. Też zrobił to, co trzeba. Kolejną bardzo ważną rzeczą, niesamowicie ważną rzeczą jest precyzja. Może nam się wydawać, że nie jest aż tak ważne, czy trafi się dziesięć metrów, czy trzydzieści metrów od jakiegoś celu, no ale to też potrafi mieć duży wpływ. Nawet w przypadku kasetówek. Lepiej, żeby no, trafiać tam, gdzie chcemy, ponieważ każde dziesięć metrów to jednak obniżone no, możliwości, jeśli chodzi o no, zwalczanie niektórych celów. I nie, to nie było tak, że HIMARSy nie były nigdy zestrzeliwane. Jak najbardziej były i nadal są. No, to nie jest gra, to nie jest film, jak często powtarzam, to nie ma elementów, które są w stu procentach przebijające się. Tylko że przeciwko bardziej ważnym celom szły trzy cztery wyrzutnie i wystrzeliwywano na przykład dwadzieścia kilka pocisków. piętnaście zestrzelonych, no ale na przykład dziewięć zostało w celu. I to już jest coś opłacalnego. Więc ta precyzja też ma znaczenie. To nie jest okładanie powierzchniowe. Nie, tutaj uderzamy w, nie, tutaj uderzamy w odpowiedni punkt. To też jest ważna sprawa. No ale to musimy wiedzieć, gdzie jest ten punkt. Dlatego budujemy rozpoznanie satelitarne, dlatego Gladius powoli się tworzy, dlatego potrzebujemy awaksów, które nie służą tylko do zwalczania celów lotniczych, które też są w stanie wykrywać cele naziemne, dlatego musimy zbudować walkę radioelektroniczną, która nam będzie przechwytywać wrogą łączność, zakłócać ją i tego typu rzeczy robić, ale dla tego materiału jest ważne to, że będzie na przykład w stanie wykrywać miejsca, gdzie jest wroga radiostacja, gdzie jest na przykład wrogie miejsce, gdzie są operatorzy dronów, albo też gdzie jest jakiś wrogi radar, na którego warto zużyć na przykład jedną salwę z wyrzutni HIMARS, czy też chunmoo. Czyli Użycie, odpowiednie użycie, rozpoznanie, czyli wiedza, gdzie strzelać, to są rzeczy priorytetowe. Później mamy celność, później mamy ten odpowiedni zasięg, wiedzę, że no, gdy jest cel, który jest chroniony przez obronę przeciwlotniczą, to trzeba kilka rakiet więcej. No i warto, żeby te kilka rakiet poszło najpierw w tą obronę przeciwlotniczą, która po wyeliminowaniu będzie nie zabezpieczać tego miejsca, i wtedy dopiero te kilka rakiet, które to już wykończą. To jest powodem skuteczności HIMARSa. HIMARS nie jest niczym cudownym. Zwykła, wieloprowadnicowa wyrzutnia z dobrymi rakietami, z dosyć dobrymi możliwościami. Zwykły, normalny system. Nie jakiś super wybitny. Rakiety ma fajne. Ale te inne elementy, sposób użycia, rozpoznanie, identyfikacja celów, to zaważyło na tej skuteczności. I to jest priorytet. No, zaraz po tym, że musimy mieć odpowiednią ilość tych rakiet, które no, jednak y, będzie można użyć. Ponieważ po co nam setki wyrzutni, gdy mamy na jedną, dwie salwy? To się troszkę y, kłóci. I tak, trzeba mieć rezerwę, będą straty, no ale to nie aż tak duże wartości. Dlatego te kompetencje dotyczące produkcji rakiet, ilość tych rakiet jest tak priorytetowa. A to wszystko blednie przy rozpoznaniu. Tutaj HIMARS zrobił robotę, ponieważ wiedział, gdzie strzelać. Gdyby tego nie było, byłaby po prostu o wiele mniejsza skuteczność. Dlatego warto wyciągać wnioski, dlatego warto się uczyć, nie zachwycać się, że mamy HIMARSy, mamy chunmoo, po prostu ich, gdy nas ktoś zaatakuje, no zrównamy z ziemią. Trzeba wiedzieć, gdzie równać tą ziemię. Trzeba wiedzieć, jak używać tych naszych wyrzutni, żeby ich nie tracić, bo to nie o to chodzi, że nakupimy ich na tyle dużo, że możemy mieć straty. No to jest takie podejście dosyć mm, dziecinne. O, nie. Musimy się nauczyć ich używać i musimy no, nauczyć się logistycznie je obsługiwać. Bezpiecznie tankować, bezpiecznie ładować tą ammo, te nowe kontenery. I to trzeba ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć w odpowiednich warunkach. To będzie trudne, to będzie problematyczne dla zwykłych ludzi, ale same poligony nie wystarczą. Wiemy, gdzie mniej więcej będziemy ich używać, więc trenujmy, wysyłajmy. I te wozy z amunicją, i cysterny, niech trenują. Zrzucają kontener, wrzucają, przemieszczają się, symulują odpalenie, ewakuacja, tankowanie w innym miejscu kontener zrzucamy, w innym załadowujemy, czy równocześnie, jeśli czas pozwala. Um, Uczmy się tego. No i rozpoznanie.
Tu jest problem. Więc dlatego himarsy się sprawdziły i takie mamy wnioski. Takie ja mam wnioski. Może się mylę, nie wiem. Poprawcie mnie. Ale myślę, że tak. Że trzeba zbudować odpowiednie umiejętności użycia, odpowiednie rozpoznanie, targeting celów, czyli wyznaczanie celów, identyfikacja i później sprawdzanie, czy cel został w odpowiedni sposób porażony. I miejmy odpowiednią ilość i wyrzutni, ale głównie rakiet. Ciężka sprawa. Dużo, dużo pracy. No ale ważne, że coś się dzieje. I że są i rakiety powoli kupowane, miejmy nadzieję, że będzie też produkcja, i że są wyrzutnie zamawiane i jest to wszystko niejako opracowywane. Mamy Topaza też. Jeszcze się nauczymy wyznaczać cele. Dziękuję za uwagę, zapraszam do wsparcia, dziękuję za wsparcie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.